Pan Samochodzik. Złoto Inków. Tom 1, Czorsztyn. Rozdział 13. Wyszliśmy rankiem, po wczesnym śniadaniu. Pani Cecylii powiedziałem, że idziemy na wędrówkę aż do Niedzicy. Kobiatko przepraszał za swe niedawne roztargnienie, które nie pozwoliło mu zapamiętać skałki co jak wół. Jak wół to ta płachetka skalna nie była, ale owszem, znacznych rozmiarów. Lekko skośna, nachylona ku południowi. Z trzech stron otaczały ją stare jałowce. Jasne, że kiedy byliśmy tu poprzednio, gdyby nie kobiatko, to albo ja, albo Maria trafilibyśmy tutaj. Ale co było, to nie jest. Zdjąłem plecak i sięgnąłem po Rambo. Aleksander zajął się montowaniem swego wykrywacza. Profesor przysiadł na głazie, a Maria i Janusz ułożyli się wygodnie w jagodnikach. Skierowałem czujnik ku krawędzi płyty, w jej miejscu najbardziej poziomym. Skałka przypominała bowiem literę L. Jej pionowa ścianka przechodziła łagodnym łukiem w lekko pochyloną poziomą równienkę. Nie tu! Zawołał zaplątany w przewody kobiatko. Wal od razu na środek, gdzie pion jest najrówniejszy. Rzeczywiście skała była tutaj równa. Co więcej, wydawało się wręcz, że wygładziły ją ludzkie ręce. Ale to mogło być tylko złudzenie. O ile rzeczywiście trafiliśmy na schowek czy kryjówkę Inków, to zbyt doświadczonymi konstruktorami takich ukryć byli, aby pozostawiać na zewnątrz ślady swej pracy, które mówiłyby, ba, wołałyby do każdego, tutaj szukaj. Tutaj coś ukryto. Mimo to posłusznie skierowałem czujnik ku środkowi skały, wybierając tylko jej pionowe ramię. Zatoczyłem szeroki krąg. Cisza w słuchawkach. Już chciałem powiedzieć Aleksandrowi coś na temat konieczności naprawy jego sprzętu. Ale jeszcze raz na środek, pod pion głazu. I Rambo się odezwał. W słuchawkach zadźwięczał mocny sygnał. Jakby tuż pod cienką kamienną powłoką ktoś ukrył skład złomu. Albo, ładniej powiedziawszy, srebrną trumnę ze zwłokami biednej Uminy. Mam to! Zawołałem do Aleksandra, który posapując już gramolił się do mnie. Już i jego penetrator odezwał się silnym sygnałem. A nie mówiłem. Wysapał z dumą jego posiadacz. Mówił stryjek tylko tyle, że wykrywacz zwariował, zaśmiał się będący już przy nas Janusz. Za nim tłoczyli się Maria i profesor. Każdy chciał posłuchać tajemniczego, a niosącego tyle nadziei dźwięku. Odzywał się on raz silniej, raz słabiej na przestrzeni jakiegoś metra kwadratowego. Przestrzeń tę obrysowałem ułomkiem skały. Podałem Rambo Marii, by mogła nasłuchać się do woli i zszedłem do plecaka po sondę. Ta wykazała, że za oznaczonym przeze mnie miejscem kryje się pod skałą pusta przestrzeń. Wokół lita skała.
I co teraz? Spytał Janusz. Prześcigając się w wysiłkach oczyściliśmy skałę w wyznaczonym przeze mnie miejscu z mchów i porostów oraz trawek, które zapuściły gdzieniegdzie korzonki w pęknięcia kamienia. Nawet Maria nie żałowała swych wypielęgnowanych paznokci. Ale ta praca nie przyniosła spodziewanych rezultatów. Owszem, to tu, to tam dostrzegliśmy wąziutką szczelinkę, ale krętą i nie łączącą się z innymi. Poza tym szczeliny te były płytkie, zawzięty Aleksander sądował je drutem. Tak to bywa z wapieniem wystawionym na działanie wiatrów i deszczów oraz śniegu i lodu. Podczas gdy reszta odpoczywała przy wielkiej butli coli, by nabrać sił przed nowym atakiem na nieustępliwą skałę, Janusz nie ustawał w starannym jej badaniu. Najlepiej to byłoby potraktować ją dynamitem, uskarżał się, ale nie ustępował w mrówczej pracy. Każdy występik skały próbował poruszyć, obrócić, przesunąć. Coraz musiał przerwać badania, by przetrzeć chusteczką zapocone okulary. Ale nie ustawał i centymetr po centymetrze przesuwał się na klęczkach wzdłuż ścianki. Nagle usłyszeliśmy jego triumfalny gwizd. W wysoko uniesionej ręce trzymał wapienną igłę. Co tak gwiżdżesz? Wzruszył ramionami zniechęcony przez ostatnie minuty nieudanych poszukiwań jego stryj. Pełno tego tutaj. Może i pełno, Janusz spokojnie usiadł pod skałą, tylko nie za każdą kryje się okrągły, jakby wywiercony świdrem otwór. Już byliśmy przy nim. Rzeczywiście. Tutaj powyżej wyrytej przeze mnie krechy, nad jej lewym narożnikiem, we wgłębieniu wapienia widać było gruby na kciuk otwór. Moja szkoła, poklepał Janusza kobiatko, zapominając o wyrażonych przed chwilą wątpliwościach. Włożył do otworu drut. Ale coś płytka ta dziura. Nie sięga głębiej niż 10 centymetrów. Może to pozostałość po jakichś pracach górniczych? Znów ogarnęły go wątpliwości. Żachnąłem się. Daj spokój. Zaraz przyniosę cienki przecinak i młotek. Przekonamy się, co tu się ukrywa. Byle tylko nie jakaś pułapka. Może wezwać jakiegoś fachowca? Na przykład. Janusz zaśmiał się. Na przykład z policji? Dostrzegłem, że profesor i Maria popatrzyli na siebie zniepokojeni. Daj spokój. Nie drażnij stryjka, powiedziałem mu ze śmiechem. Damy sobie radę. Już przynoszę przecinak. Wyciągałem z plecaka potrzebny sprzęt, gdy usłyszałem gdzieś daleko w lesie warkot silnika pracującego na wysokich obrotach. To chyba nie leśniczy ani nikt z ochrony Parku Narodowego, pomyślałem, wracając pod skałę. W pełnej napięcia ciszy włożyłem przecinak do otworu. Obracał się w nim swobodnie. Próbowałem nacisnąć. Nic. Odsuńcie się.
Wziąłem krótki zamach młotkiem i uderzyłem w przecinak. Rozległ się zgrzyt kamienia o kamień i w ścianie ukazała się wąziutka szczelina, zataczająca poziomy prostokąt o zaokrąglonych rogach tuż poniżej wyrytej przeze mnie kreski w ścianie. Miał wymiary mniej więcej metr na półtora. Wyjąłem przecinak z otworu i podważyłem obrysowany szczeliną głaz. Poddał mi się nadspodziewanie gładko i prawie bezszelestnie odchylił się na zewnątrz. Powiało zimnym, wilgotnym powietrzem. Para nietoperzy przeleciała popiskując nad głowami i znikła w lesie. Obejrzałem kamienny zamek. Od środka nie da się otworzyć, mruknąłem. Co ty gadasz o zamku? Rozzłościł się Aleksander. Lepiej zobacz, co my tu mamy. Na złoto Inków to nie wygląda. W wąskim korytarzu leżało kilkanaście szabel i rapierów. Obok nich powiązane ze sobą strzelby skałkowe. Wszystko było pokryte rdzą. To one dały echo w słuchawkach wykrywaczy. Bez nich nigdy byś na ten schowek nie trafił, trąciłem łokciem Aleksandra. Złoto też jeszcze może tu znajdziemy. Nie widzisz, że korytarz prowadzi do jakiejś większej jaskini? Wyciągnijmy tylko teraz to żelastwo, by nie przeszkadzało nam wpełznąć do środka. Zaraz przyniosę latarkę. Poszedłem po swój halogenowy reflektor, ale okazało się, że profesor miał w plecaku nie gorszy, o ile nie lepszy od mojego. Dodając do nich latarkę Aleksandra, byliśmy wyposażeni w źródła światła jak się patrzy. Aleksander grzecznie ustąpił pierwszeństwa Marii i jej śladem popełznęliśmy oczyszczonym z pordzewiałego żelastwa korytarzykiem. Niedaleko, jakieś 2 metry, i odsłoniła się przed nami wielka komora skalna, której strop ginął w mroku. Gdzieś kapała woda, popiskiwały zaniepokojone naszym wtargnięciem nietoperze. Nagle poczułem, że ręka Aleksandra zaciska się na mojej. Pośrodku jaskini stały na podwyższeniu usypanym z kamieni trzy skrzynki. Obciągnięte skórą i okute przerdzewiałymi sztabami. Każda z nich zaopatrzona była w wielkich rozmiarów kłódkę. Jakby nie dość im było tych tajemnych zamków, zaśmiał się Janusz, wskazując na kłódki. I jak się do tych skrzynek dostaniemy? Może obędzie się bez dynamitu. Żelazo przerdzewiało, to przecinak i młotek wystarczą. Wyciągnąłem z zapaska narzędzia. Trzy skrzynki, wyszeptała Maria. Czyżby to te trzy skrzynie złota Inków, o których opowiada legenda? Zaraz się przekonamy. Ukręciłem pierwszą kłódkę. Niepotrzebnie, bo nawet nie była zamknięta. I podniosłem wieko skrzynki. W świetle latarki zalśniły drogie kamienie.
Odruchowo zaczerpnąłem ich pełną garść i przesypałem palcami niczym drogocenne skry. Maria, Aleksander i Janusz wydali pełne zachwytu westchnienia. Tylko profesor zachował spokój. Zajrzyjmy, co kryją następne skrzynki. Kłódki ich też nie były zamknięte. W pośpiechu podnieśliśmy z Aleksandrem wieka. W drugiej skrzynce zabłysły złote i srebrne monety. Wziąłem jedną do ręki. Był to hiszpański pistol, wart 5 srebrnych talarów, które leżały pod nim. Ale czymże były znalezione przeze mnie monety w porównaniu z tym, co kryła skrzynka Aleksandra? Poukładane w niej równiutko lśniły matowym blaskiem złote figurki i posążki bóstw, zwierząt, ludzi. Migotały ku nam oczyma z drogich kamieni. Złoto Inków, szepnęła Maria. W każdej legendzie jest ziarno prawdy, jak pouczał mnie kiedyś stary nauczyciel, odpowiadałem. Ale tym razem, przyznam się, wątpiłem. Tymczasem Kobiatko porównywał swą łowiekę z długosyjko z posążkami ze skrzynki. Ta sama szkoła, popatrzcie, zachwycał się, czyli tamta musiała przeleżeć wśród kamieni nad Dunajcem 2 stulecia, zanim ją góralka znalazła. I być może zgubiła ją sama Umina, dodał Janusz, wspierając się na szwedkach, które przyciągnął za sobą do jaskini. Profesor podał Marii latarkę i sięgnął po cigarillo. Co panowie zamierzają zrobić z tym w tak zdumiewający sposób odzyskanym złotem Inków? Przypalił cygaretkę. Co pan robi? Zakrzyknął Aleksander. Udusi nas pan w tej dziurze. De la Vega wzruszył ramionami, ale cigarillo posłusznie zgasił. A co do skarbu, zastanowił się udobruchany Kobiatko, to chyba najlepiej będzie, jeśli Paweł przejdzie się do pensjonatu, weźmie Rosynanta i przejedzie się na policję. Potem wróci tu z funkcjonariuszami, spisze się protokół, a policjanci pomogą dźwigać to całe dobro, bo przecież i ta zabytkowa broń znaleziona w przejściu ma swoją wartość. Chcesz, stryjku, żeby dźwigali to wszystko do Czorsztyna? Zaśmiał się Janusz. Głupiś, odpowiedział mu ze śmiechem Kobiatko, zapomniałeś o starej drodze od przełęczy Osice. Przecież ona kończy się kilkaset metrów stąd. Uderzyłem pięścią w kant skrzynki. Psia kość. Że też zapomniałem wziąć na wszelki wypadek komórkowiec. Wezwałoby się ich telefonicznie. Myślisz, że przyjechaliby, gdyby ktoś zawiadomił ich, że znalazł złoto Inków? Życzliwie zainteresowała się Maria.
Popatrzyłem na nią równie życzliwie. Do złota nie ruszyliby się na pewno. Ale gdyby telefonujący powiedział, że znalazł skrytkę ze sporą ilością jak najbardziej nowoczesnej broni, przylecieliby tu jak brat Cyprian, wynalazca skrzydeł z Czerwonego Klasztoru. Odpowiedział mi zgodny śmiech. Zgodny, a więc przyznający mi rację. A dla siebie nie zostawią panowie ani kamyczka, ani pieniążka, ani figurki? Głos profesora de la Vegi nabrzmiewał sympatią. Kobiatko potrząsnął głową. Nic. Oprócz nagrody wyznaczonej nam przez państwo. Ale do niej daleko. Zresztą, nie jej tu szukaliśmy. Wraz z Januszem skinęliśmy poważnie głowami. Kobiatko popatrzył na oświetlone światłem latarek twarze Peruwiańczyków, potomków Inków. Odchrząknął, rozumiem, że ciężko wam przyglądać się, jak skarb waszych przodków, będący być może resztką ich bogactw niezrabowanych przez najeźdźców, trafia w ręce Polaków. Ale takie jest prawo. Jedyne, co mogę zrobić, to nie widzieć przez chwilę, że coś z niego ubywa. Zresztą pocieszam się, że ta chwila ubogaci Muzeum Złota w Bogocie. Już nie patrzę. Niech pan postępuje, jak dyktuje panu sumienie, profesorze. Profesorze. Parsknęła śmiechem Maria. Zamknij buzię, usłyszałem zimny, nieznany mi dotychczas głos de la Vegi. A co do waszych planów, panowie, pozwolicie, że uronię łzę wzruszenia nad waszymi dobrymi sercami i troską o kulturowe dziedzictwo Peru, to obawiam się, że będziecie zmuszeni z nich zrezygnować. Zrezygnować? Aleksander zasłonił sobą skrzynki. Nie rozumiem. W ręku de la Vegi błysnął wydobyty z tyłu z zapaska pistolet. Jeśli nie chce pan posłuchać mego głosu, to może dojdzie do pana głos tego martwego metalu? Pistolet? Zaniósł się śmiechem Janusz. Przecież. Panie Pawle. Ale ja milczałem. Wiedziałem już, że przeciwnik wie. Profesor pokręcił głową, słuchając śmiechu Janusza, i zasalutował mi lufą czarnej wdowy. Nigdy nie śmiej się przed czasem, młody człowieku, to było do Janusza, zaś panu gratuluję zimnej krwi na widok klęski, a to było do mnie. Jednak chciałbym zwrócić uwagę, że potraktował nas pan nieco lekceważąco. Wyjąć naboje i tylko tyle? Przecież każda wyćwiczona ręka rozpozna, że ciężar broni uległ nagłemu a tajemniczemu zmniejszeniu. Panie Pawle. Nie miałem czasu na bardziej skryte a skuteczne działanie, mruknąłem ze złością.
Cóż, rozumiem. Znów salut pistoletem. Czasem sytuacja zmusza do pośpiechu, do którego w innym układzie czasu i sił nie bylibyśmy skłonni. Odwróciłem się do świecącego mi w oczy reflektora. Zostało to skwitowane pełnym pogardy śmiechem Marii. Wzruszyłem ramionami. Ten gest, nie wiedzieć dlaczego, został przyjęty z uznaniem przez de la Vegę. Brawo, panie Pawle. Ukłoniłem się uprzejmie. Czarna wdowa niebezpiecznie skierowała swą krótką, ale jakże śmiercionośną lufę w stronę serca zasłużonego opiekuna zabytków. Zasłoniłem sobą Aleksandra. Ależ panowie! W pełni rozumiem waszą przewagę. Mój przyjaciel jest, jak to u nas mówią, w gorącej wodzie kąpany, z czego może wyniknąć niemiłe dla nas zdarzenie, od którego chciałbym uchronić obie strony. Co pan proponuje? Lufa przesunęła się powoli w moją stronę, a za nią światło reflektora trzymanego przez Marię. Zgaście latarki, krzyknąłem ku swoim. Nasi przeciwnicy wybuchnęli śmiechem, bo ostatecznie oni posiadali najsilniejsze źródło światła, czyli reflektor w rękach Marii. Jeśli dodamy do tego światło płynące z otworu, to całkiem, całkiem, zauważył de la Vega. Ale zawsze mogą panowie liczyć na łut szczęścia. Bandyto! Jęknął Aleksander. Wypraszam sobie, lufa pistoletu zatoczyła taki łuk, że można by posądzić właściciela broni o chęci samobójcze. Wypraszam sobie nazywanie mnie bandytą. Profesor sięgnął po nowe cigarillo i zapalił z wyraźną rozkoszą. Jak udało mu się to zrobić, nie gubiąc pistoletu z ręki, a mnie z celownika, inaczej, muszki, pozostanie jego tajemnicą. Maria przesunęła się nerwowo w jego stronę, ale uspokoił ją ruchem ręki. Spokojnie, maleńka. Tak więc panowie uważają nas za bandytów. Smutne, smutne, cmoknął. Profesorze. Zacząłem. Przerwał mi machnięciem cygaretką. Jaki tam ze mnie profesor? Już prędzej na tytuły zasługuje Sylwia. Sylwia? No, Maria. A ja mam na imię Emilio. Miło mi, że choć tak późno, to jednak poznaję wasze prawdziwe imiona. Dobre i to. Emilio zaśmiał się. Na resztę będziesz musiał poczekać, aż wasze władze skontaktują się z naszymi przez Interpol. Skinąłem głową. Mówisz więc, że daleko ci do profesora. To dlatego byłeś cały czas taki milczący. Bałeś się, że popełnisz jakiś błąd i zawalisz akcję, budząc nasze podejrzenia. Zgadłeś, Emilio zaciągnął się cygaretką, aż się rozkaszlał. Zresztą od czego miałem Sylwię, moją doktorciera. A gdzie jest prawdziwy profesor i jego asystentka? Na razie niech ci wystarczy wiadomość, że żyją.
Odchrząknąłem z powątpiewaniem. Żachnął się. Jesteśmy uczciwymi, złodziejami, a nie bandytami, jak nazwał nas Aleksander. Gdyby było inaczej, to myślisz, że jeszcze byście żyli? Uśmiechnąłem się mimo woli. Rozumowanie niepozbawione racji. Sylwia postawiła reflektor na skalnym występie. Powoli zrobiłem krok w stronę Emilia. Teraz. Rzuciłem się do przodu i jednocześnie rozległ się znajomy mi świst. Poczułem na łydkach oplatające je sznury i uderzenie kamieni. Bolas. Upadłem ledwo unikając uderzenia głową o róg skrzynki z klejnotami. Gdzie Sylwia miała schowane bolas i kiedy zdołała je wyjąć? Oj, niegrzeczny chłopiec, Emilio zakrztusił się dymem ze śmiechu, a tak przyjemnie nam się gawędziło. Już chciałem cię poprosić o pomoc w wyniesieniu skrzynek na zewnątrz, a tu taki numer. No, poleż sobie, poleż, robaczku, i nie rozplątuj się, bo przez swą nadgorliwość jeszcze zmusisz mnie do użycia broni. A słowo honoru, że nie mam na to ochoty. Za ciebie pomoże wyciągnąć skrzynki czcigodny Aleksander. No, Aleksandrze, ruszaj się. Tylko pamiętaj, żadnych numerów na zewnątrz. Sylwia, oprócz wiedzy historycznej, dobrze opanowała kilka szkół walki wręcz. Gdyby ci tego było mało, to patrz, na co narażasz swych towarzyszy. Huknął strzał. Lewa szwedka wypadła z ręki Janusza. A jednak bandyta, powiedziałem głośno. Ja wcelowałem, ty znów pudłujesz, Emilio obrócił pistolet w dłoni. Chłopiec jest cały, a i jego kula nie poniosła zbytniego szwanku, bo celowałem w jej stopkę. Będzie tylko o parę centymetrów krótsza. Zgadza się, chłopcze? Janusz podniósł szwedkę. Tak, w porządku, powiedział drżącym głosem, pocisk trafił tuż nad ochraniaczem. Ma pan oko, próbował uśmiechnąć się do Emilia. Zgadza się, ten skinął głową. Ale nie lubię nadużywać jego celności. Wybacz mi tę demonstrację, ale zmusił mnie do niej nasz obwiązany bolas przyjaciel. Zresztą, niech będzie Sylwii wdzięczny za ten rzut, bo inaczej musiałbym strzelać nie do aluminiowych rurek, a do niego, chociaż we własnej obronie. Ja bym. Zacisnął pięści Aleksander. Ty się pofatygujesz z Sylwią. Bierzcie się za skrzynki. Naprawdę więc to jest szef, pomyślałem, widząc, z jak potulną miną mocuje się Sylwia z ciężką skrzynką. Przyjdzie tu zaraz nasz znajomy, silny chłopak, tłumaczył się Emilio, ale on nie życzy sobie, byście widzieli jego twarz. Mógłby włożyć kominiarkę albo pończochę na twarz, skrzywiłem się.
A rzeczywiście, zgodził się Emilio, nie pomyśleliśmy o tym. Zresztą cała nasza akcja jest nieco improwizowana. Ostatecznie nie wiedzieliśmy, jak zresztą i wy, co tu znajdziemy. Jak się domyślam, nie będziecie targać tych skrzynek i starej broni przez las do Czorsztyna? Nie. Tylko kilkaset metrów do samochodu. Aleksander miał rację, mówiąc o starej drodze. Jest przejezdna. Sylwia ją wczoraj wypróbowała. Skinąłem głową. Domyślałem się tego. Emilio popatrzył na mnie ze zdumieniem. Skoro wiedzieliście tyle o nas, a nawet więcej, bo miałem okazję się o tym przekonać, jak choćby to wyjęcie naboi z pistoletu, to czemu nie zawiadomiłeś policji? Roześmiałem się. Bo takie mam hobby, do wszystkiego chcę dojść sam. Teraz też pozostaniesz samotnym myśliwym? Teraz to już inna gra. Już choćby naszych lotnisk i przejść granicznych sam nie obstawię, a mam dziwne przeczucie, że złoto Inków nie zabawi długo w Polsce. Emilio skinął potakująco lufą pistoletu, ale powiedział. Wybacz, ale tu ci nie mogę służyć szczegółowymi informacjami. Popatrzyłem na niego, starając się zobaczyć jego oczy spoza światła reflektora. Cóż, przyjemnie było cię poznać. I nie traktuj mych słów jako mowy kogoś przestraszonego pistoletem. Po prostu rywalizując z tobą nauczyłem się paru pożytecznych rzeczy, które mogą mi się przydać w walce z takimi jak ty. Fiu! Gwizdnął z udanym podziwem. Szarpnąłem się w krępującym mnie sznurze. Nie gwiżdż, tylko bądź uprzejmy wyjaśnić mi kilka niejasnych faktów z naszej krótkiej znajomości, śledzenie naszej dorożki w Krakowie, próba uśpienia mnie w hotelu, białe Audi na trasie z Tarnowa i w Bochni, dziwne ogłoszenie w gazecie o sprzedaży indyjskich pamiątek w Tarnowie, o których potem nikt pod podanym telefonem i adresem nie słyszał, próba zamachu na życie Aleksandra ze strony Maryi czy też, jak wolisz, Sylwii. Emilio roześmiał się. Dosyć. Dosyć. Obawiam się, że nie będę mógł odpowiedzieć na twoje pytania. Cóż, tajemnica zawodowa. Poza tym odpowiedzi na niektóre z twoich pytań mogłyby niemile dla nas wpłynąć na werdykt sądu w wypadku, gdybyśmy, co wykluczam, wpadli w jego ręce. A jak wiadomo, sprawiedliwość ma ręce raczej długie i bezlitosne. Tak więc nurtujących cię odpowiedzi dochodź sam, tak jak sam próbowałeś walczyć z nami. Wcale nie sam, oburzył się Janusz. A nas ze stryjkiem to ma pan za nic. Emilio zasalutował pistoletem.
Gdzieżbym śmiał, młody człowieku. Ale sam przyznasz, że głównym motorem waszego działania był Paweł. Twój stryjek przyczynił się raczej źle sprawie, rozgłaszając wszem i wobec o anomalii w odczycie swego wykrywacza metali. Powinien po cichutku sam jeszcze raz sprawdzić teren. A tak echo jego nieopatrznych słów dotarło aż do nas i oto jesteśmy. W jaki sposób? Udałem zaciekawienie. W prosty, nie dał się złapać na przynętę Emilio. Śledzenie czcigodnego profesora wraz z jego asystentką i podmiana ich już w Warszawie. Tak, drogi mój, zaśmiał się, jeśli się podróżuje w ważnej, pachnącej złotem sprawie, swoją drogą ciekawe, czy ten metal ma charakterystyczny zapach, nie należy wsiadać do pierwszej z brzegu taksówki, a dopiero do drugiej czy trzeciej. Zresztą, co ja cię będę pouczał? Takich informacji udzieli ci ABC początkującego detektywa. Skinąłem głową. Zgadza się. Ale czcigodny profesor de la Vega to nie detektyw ani szpieg. Na myśl mu nie przyszło, że jest namierzony. Ale był. Ha ha ha. Emilio klepnął się z radością po udzie. Zostawmy już w spokoju profesora Limańskiego Uniwersytetu, sprawdziłem więzy na nogach trzymały jednak mocno. Powiedz lepiej, co z nami teraz zamierzasz zrobić? Jak wytłumaczysz przed właścicielami pensjonatu naszą nieobecność? Bo jestem pewien, że wasz nagły wyjazd wytłumaczysz telefonem, który wzywa cię do Warszawy, a może i dalej. Jakbyś zgadł, amigo. Przeciągnął się leniwie. A co do waszej nieobecności, to przecież sam uprzedziłeś właścicielkę pensjonatu, że oczekują nas przyjaciele w Niedzicy. Powiem więc, że zatrzymali was na noc. Oczywiście moje kłamstwo po upływie doby się wyjaśni, ale do tego czasu my już będziemy daleko, a złoto Inków właściwie zabezpieczone. To ważna wiadomość, właściwie zabezpieczone, czyli nie zamierzają wywieźć skarbu z sobą do Peru. Pomyślałem i poczułem się, jakbym nie leżał w jaskini ze spętanymi nogami, a tylko wędrował przez pienińskie murawy ze skrzynką inkaskiego złota na ramieniu. Rzeczywiście, dobrze pomyślane, kiwnąłem głową. Emilio machnął mi niedbale pistoletem, ale widać było, że jest dumny z siebie.